Zanim zaczniemy, mały apel. Napiszcie, z jakiego miasta jesteście, jesteśmy ciekawi, skąd nas słuchacie. A teraz subskrybuj, aby wesprzeć kanał i do dzieła. Gdy Natalia weszła do kawiarni, miasto wypełniła zimna cisza. W powietrzu unosił się aromat kawy i cynamonu, a za oknami płatki śniegu leniwie osiadały na szybach, rozsypując się wodnistymi ścieżkami. W małej sali prawie nie było gości, kilka par przy ladzie, starszy mężczyzna w zamyśleniu mieszający cukier w filiżance i dziewczyna z laptopem, wpatrująca się w ekran. Lena czekała już na nią przy odległym stoliku, niecierpliwie stukając długimi paznokciami w ekran telefonu. Natalia ściągnęła rękawiczki, przeczesała dłońmi lekko potargane włosy i usiadła naprzeciwko. Lena natychmiast odwróciła wzrok od ekranu, uśmiechając się. Nareszcie, mruknęła, odsuwając na bok kubek z kawą, w którym został już tylko schłodzony łyk. Natalia skinęła głową, dyskretnie poprawiając szalik. Bardziej niż uprzejmości interesował ją sens tego spotkania. Lena nigdy nie dzwoniła do niej bez powodu. Takie spotkania zawsze miały jakiś podtekst, cienką, niemal niewidoczną nić korzyści, która spajała ich przyjaźń. Ponowne spotkanie, powiedziała Lena z udawanym westchnieniem, przewracając oczami. Dziesięć lat, wyobrażasz sobie? Natalia potrafiła to sobie wyobrazić. Lata minęły tak szybko, że w jej pamięci pozostały tylko urywki, szkolny korytarz, zapach kurzu i taniej kredy, pierwsze imprezy, śmiech, który był głośniejszy niż powinien. Wspomnienia zlewały się w szarą bryłę, twarze i głosy były ledwo rozróżnialne, ale coś pamiętała wyraźnie, tych, z których się śmiano. Zastanawiam się, czy ktoś się w ogóle zmienił. Powiedziała leniwie Natalia, biorąc łyk swojego cappuccino. Lena uśmiechnęła się, ponownie sięgnęła po telefon i zręcznie manipulowała ekranem, aby znaleźć odpowiednią stronę. Odwróciła ekran w stronę przyjaciółki, a Natalia pochyliła się bliżej. Na awatarze widniał bukiet kwiatów. Na ścianie słodkie kociaki, przepisy kulinarne, życzenia na dzień dobry. Natalia prychnęła. Kto to jest? Ty tak na poważnie? Lena zaokrągliła oczy ze zdziwienia. Polina Kowalewa. Nie pamiętasz jej? Przez umysł Natalii przemknęły wspomnienia. Drobna, cicha dziewczyna w ubraniach o kilka rozmiarów za dużych, zawsze przygarbiona i trzymająca w rękach jakieś książki. Mało kto zwracał na nią uwagę, a jeśli już, to nie po to, by powiedzieć coś miłego. Polina zawsze była łatwym celem. Nikt nie myślał o konsekwencjach. Nikt nie myślał o tym, że dla niektórych szkoła była codzienną męką. Jezu, Natalia odchyliła się na krześle, krzyżując ręce na piersi. Więc to o niej mówisz. Więc to ona będzie teraz głównym punktem programu? Oczywiście. Lena uśmiechnęła się chytrze.
Myślisz, że odmówi? Nie zdaje sobie sprawy, że zaproszenie to pułapka. Słowa pewnej siebie Leni przemknęły Natalii przez myśl, ale nie wzbudziły w niej zwykłej przyjemności. Zwykle takie dyskusje ją bawiły, ale teraz coś w środku ścisnęło się z niejasnego niepokoju. Lena już wpisywała coś do telefonu, jej paznokcie bębniły o szkło ekranu. Wysłałam go. Zobaczymy, co opowie, powiedziała zadowolona. Za oknem wciąż padał śnieg, a miasto pogrążało się w półmroku. W innej części miasta Pauline stała przy oknie, trzymając telefon. Jej palce nie trzęsły się z zimna. Czytała wiadomość raz za razem. W jej piersi pojawiło się dziwne uczucie, mieszanka nieufności, ciekawości i cienia dawnego, zapomnianego bólu. Lata szkolne dawno temu stały się dla niej czymś odległym, jak rzecz porzucona w kącie szafy. A teraz znów została z niej wyciągnięta. Wspomnienia wróciły do niej jak morska fala. Korytarze szkoły, spojrzenia pełne kpiny, sporadyczne wstrząsy, szepty za jej plecami. Wydawało jej się wtedy, że to się nigdy nie skończy. Że zawsze będzie tą niewidzialną. Ale lata mijały. Jej życie się zmieniło. Ona się zmieniła. Pauline spojrzała na swoje odbicie w szybie. Jej oczy wyglądały na twarde, pewne siebie. Jej usta drżały w ledwo dostrzegalnym uśmiechu. Jej ręka przesunęła się na ekran telefonu. Czy powinna odebrać? Czy zignorować? Przytrzymała palec nad klawiaturą przez sekundę, po czym stanowczo wpisała krótkie słowo. Oczywiście, że będę. Pauline stała w kuchni, obserwując gotującą się w czajniku wodę. W mieszkaniu było cicho, tylko rzadkie podmuchy wiatru za oknem przypominały jej o zimie. Ściskała w dłoniach telefon, ponownie czytając zaproszenie, jakby próbowała uświadomić sobie jego realność. Wspomnienia napłynęły nagle, jak fala. Była z powrotem we własnym domu, ciasnym, z łuszczącymi się ścianami, ale pełnym ciepła. Jej ojciec wracał do domu późno, zmęczony, z dłońmi pokrytymi modzelami, a czasem drobnymi skaleczeniami od ciężkiej pracy. Prawie w ogóle się nie odzywał, tylko siadał przy stole, pił herbatę i czasem uśmiechał się do niej, smętnie, ale szczerze. Moja matka siedziała przy maszynie do szycia, zszywając ubrania ze skrawków, które przynosili sąsiedzi. Jej palce zręcznie przesuwały się po materiale, ale spojrzenie zawsze było niespokojne. Pauline nie pytała, ale wiedziała, że pieniędzy ledwo starcza na jedzenie, a nowe ubrania to dla niej mrzonka. W szkole nigdy jej nie zauważano. A raczej zauważano ją tylko po to, by ją upokorzyć. Książka w jej ręku stała się powodem do drwin. Jej stary sweter był powodem szeptów za jej plecami. Pewnego dnia ktoś dyskretnie szturchnął ją w stołówce i gorący sok wylał się wprost na jej koszulę.
Zamarła, czekając na reakcję, ale stojąca obok nauczycielka nawet nie spojrzała w jej stronę. Pauline wstała i wyszła z sali, zostawiając za sobą stłumiony śmiech. Szczególnie zapamiętała noc szkolnej imprezy. Wszystkie dziewczyny tańczyły, śmiały się i patrzyły na siebie, a ona stała z boku, nie wiedząc, co robić. Nagle Natasza podeszła, uśmiechnęła się i chwytając Polinę za ramię, wepchnęła ją do środka kręgu. Wokół wybuchł śmiech. Pauline nie wiedziała, co ją tak bawi, ale widziała ich spojrzenia, pogardliwe, zadowolone. Odwróciła się i uciekła, wciąż słysząc za sobą ten śmiech. Teraz, wspominając to wszystko, nie czuła bólu. Jedynie lekki żal. Te lata minęły, zostawiły blizny, ale jej nie złamały. Spojrzała w lustro. Stała przed nią inna kobieta, pewna siebie, spokojna. Pauline uśmiechnęła się. Przeszłość była już za nią, ale uczyniła ją silniejszą. Podniosła telefon i bez wahania wybrała numer. Będę tam. Pauline stała przy otwartej szafie, patrząc na starannie rozwieszone stroje. Jej palce przesuwały się po tkaninach, dotykając miękkiego kaszmiru i gładkiego jedwabiu. Kiedyś marzyła o pięknych rzeczach, ale jako dziecko ubrania były koniecznością, a nie sposobem wyrażania siebie. Teraz miała wszystko, wybór, możliwości, gust. Ale teraz, pomimo luksusowej garderoby, inna rzecz była dla niej ważna, jej stan wewnętrzny. Wybrała elegancką ciemną sukienkę, niezbyt krzykliwą, ale podkreślającą atuty jej figury. Wyjęła buty, sprawdziła kopertówkę. W lustrze odbiła się opanowana, pewna siebie kobieta. Ani śladu tej skromnej, polującej dziewczyny. W mieszkaniu było cicho, jedynie stłumiony szum ulicy za oknami przypominał o mieście, które żyło własnym życiem. Pauline westchnęła, przechodząc przez kuchnię. Kubek ze schłodzoną herbatą pozostał nietknięty, przypominając, że jeszcze nie do końca zdała sobie sprawę z tego spotkania. Nie bała się. Minęło zbyt wiele lat, by dawać starym lękom władzę. Ale coś w środku wciąż napinało się na myśl o ludziach, którzy kiedyś się z niej śmiali. Sukces nie wymazał wspomnień. Sprawił, że stały się bezbolesne, ale nic nie zostało zapomniane. Gdy się pakowała, wieczór za oknem pogrążał się w ciemności. Miasto lśniło światłami witryn sklepowych, samochody toczyły się leniwie po mokrym asfalcie, odbijając neony. W oddali ktoś się śmiał, odległe głosy rozpływały się w nocy. Pamiętała to miasto inaczej, szare, wrogie. Kiedyś było ciasne, ściśnięte ulicami, korytarzami szkoły, tymi samymi miejscami, w których była skrępowana, wyciśnięta z przestrzeni. Teraz wszystko się zmieniło, ona sama stała się jego częścią, jego rytmem, jego ruchem. Pauline wyciągnęła z szuflady cienką złotą bransoletkę. Ten prezent był dla niej ważny, znak wsparcia od kogoś, kto zawsze w nią wierzył.
Jej mąż znał tę historię. Nie próbował jej uspokoić, nie powiedział, za bardzo przesadzasz. Po prostu był przy niej. A teraz, mimo że wyjechał w podróż służbową, czuła jego wsparcie. Wsunęła bransoletkę na nadgarstek, czując jej lekki, zimny ciężar. Sekundy mijały, zamieniając się w minuty. Czas zbliżał ją do wieczora, do spotkania, na które wybrała się nie z chęci udowodnienia czegokolwiek innym, ale dla samej siebie. Rzucając ostatnie spojrzenie w lustro, Pauline poprawiła włosy. Już dawno nauczyła się pewności siebie. Ale dzisiejszy dzień nie był tylko grą o władzę, ale chwilą prawdy. Zamykając drzwi mieszkania, zeszła na dół, gdzie przy wejściu czekał już na nią samochód. Kierowca w milczeniu otworzył przed nią drzwi. Usiadła, wpatrując się w migoczące światła miasta. Podróż do restauracji zajęła nie więcej niż dziesięć minut. Gdy samochód płynnie zatrzymał się przy wejściu, Pauline zatrzymała się na sekundę, zanim wysiadła. To tylko wieczór, przemknęło jej przez myśl. Tylko kolacja. Tylko ludzie, których kiedyś znała. Ale tak naprawdę był to o wiele ważniejszy moment, nie dla nich, dla niej samej. Restauracja błyszczała światłami, niczym witryna drogiego butiku. Miękkie światło szklanych żyrandoli odbijało się od wypolerowanych stołów, zmieniając salę w ciepły, złoty obraz. Powietrze wypełniał stłumiony szum głosów, brzęk kieliszków i słaby zapach drogich perfum. Pauline wysiadła z samochodu, dając sobie sekundę na delektowanie się chwilą. Zrobiła krok do przodu, a wysokie drzwi otworzyły się miękko przed nią. Wewnątrz panowała przytulna atmosfera. Jej dawni koledzy z klasy byli już zgromadzeni w odległym kącie przy panoramicznych oknach. Od razu ich zauważyła, znajome rysy, choć zmienione, ale wciąż te same twarze. Niektórzy gestykulowali z ożywieniem, niektórzy pochylali się w stronę rozmówcy, śmiejąc się, a niektórzy popijali wino z nieobecnym spojrzeniem, najwyraźniej nie chcąc tu być. Pauline zrobiła kilka kroków na tył sali, czując, jak oczy zwracają się ku niej jeden po drugim. Ci, którzy ją rozpoznali, zatrzymali się na chwilę, jakby próbowali dopasować to, co widzieli, do swoich wspomnień. Jej obecność była rozdarta między przeszłością a teraźniejszością, jak dwie niepasujące do siebie warstwy rzeczywistości. Niektóre twarze zmieniły się tylko nieznacznie, trochę więcej zmarszczek w oczach, trochę mniej młodzieńczej pewności siebie. Ale ich spojrzenia i wyraz twarzy były boleśnie znajome. Pauline mogła z łatwością odczytać w nich wszystko, zaskoczenie, zwątpienie, a w niektórych nawet lekką irytację. Nikt nie spodziewał się jej przybycia. Kelner ukłonił się z szacunkiem, odprowadzając ją do wcześniej przygotowanego miejsca. Przy stole panowała napięta cisza. Pauline czuła ją niemal fizycznie, jak napiętą strunę gotową do pęknięcia. Nieśpiesznie zdjęła płaszcz, podała go kelnerowi, płynnie opuściła się na krzesło i rzuciła krótkie spojrzenie dookoła. W powietrzu rozbrzmiewały niewypowiedziane pytania.
Niegdyś najgłośniejsze głosy ucichły, jakby czekały na to, kto odważy się odezwać pierwszy. Pauline uśmiechnęła się tylko do siebie. Odczuwała tę chwilę jako coś niemal teatralnego, jakby właśnie otwarto kurtynę i rozpoczęła się sztuka. Wśród obecnych były osoby, które pamiętała szczególnie dobrze. Lena, której drwiny brzmiały najgłośniej, teraz tylko nerwowo poprawiała pierścionki na palcach, unikając patrzenia w jej stronę. Natalia, zawsze pewna siebie, teraz wyglądała na powściągliwą, a nawet nieco spiętą. Paulina przyglądała się im jak dawno zapomnianemu obrazowi. Ci ludzie kiedyś kontrolowali jej rzeczywistość, byli częścią świata, który zostawiła za sobą. Ale teraz, w tej luksusowej restauracji, w ciszy, która zawisła między nimi, mogła poczuć ich zmieszanie. Nikt inny nie mógł jej dyktować, kim ma być. Cicho rozejrzała się po stole, zwracając uwagę na szczegóły, złożone serwetki, drogie kieliszki odbijające delikatne światło żyrandoli. Ktoś próbował udawać, że nic się nie stało, że jej pojawienie się nie zmieniło ogólnej atmosfery. Ale Pauline widziała prawdę. W tej napiętej pauzie czaiło się więcej emocji niż w jakiejkolwiek rozmowie. Ktoś w końcu wziął niełyk wina, ktoś zakaszlał, najwyraźniej próbując rozładować sytuację. I w tym momencie kelner płynnie postawił przed nią kieliszek szampana. Pauline skinęła mu głową i podniosła kieliszek, spokojnie biorąc łyk. Złocisty płyn delikatnie otulił jej język, ale jego smak nie tkwił w szampanie. Smak tkwił w świadomości. Nie była już tym, kim ją zapamiętali. Między rzędami rozległ się szept. Niektórzy spoglądali na nią ukradkiem, inni już próbowali zebrać myśli, by nawiązać rozmowę. Ale Pauline się nie spieszyła. Pozwoliła, by chwila się przeciągnęła, zrywając ze starymi rolami i stawiając nowe akcenty. Nie była już ofiarą, była panią własnego losu. Restauracja żyła własnym życiem, kelnerzy zręcznie przemieszczali się między stolikami, słychać było śmiech i brzęk widelców przy sąsiednich stolikach. Ale przy tym stoliku czas jakby się zatrzymał, zastygł w chwili, która trwała trochę dłużej niż wszyscy się spodziewali. Pauline powoli odstawiła kieliszek na stół. Spotkanie dopiero się zaczynało. Pauline siedziała przy stole, obserwując cienkie nitki napięcia, które rozciągały się między gośćmi. Czas płynął inaczej, jakby wyłamał się ze swoich zwykłych ram, zwolnił, czekając, aż ktoś wykona pierwszy ruch. Nie spieszyła się. Niech się przyzwyczają, uświadomią sobie, zaakceptują jej obecność. Przez salę przeszedł kelner, napełniając kieliszki. Ktoś zakaszlał cicho, ktoś przesunął sztućce, by mieć zajęte ręce.
Pauline czuła na sobie spojrzenia, było w nich wszystko, zmieszanie, ciekawość, a nawet coś na kształt szacunku. Teraz, gdy początkowe zaskoczenie ustąpiło, zastąpiła je świadomość, że ich wspomnienia o niej nie pasują już do rzeczywistości. Za panoramicznymi oknami restauracji miasto żyło własnym życiem. Samochody ślizgały się leniwie po mokrym asfalcie, neony szyldów trzęsły się w kałużach, przechodnie spieszyli się do domów, ramiona mieli zgarbione od mrozu. Tutaj, w przytulnej sali, świat zastygł w delikatnej równowadze. Pauline ponownie rozejrzała się po stole. Znajome twarze, ale już nieznajomi ludzie. Zmienili się, podobnie jak ona. W młodości ci ludzie wydawali jej się niezmienni, władcy jej małego świata, ale teraz byli po prostu dorośli, każdy z własnymi triumfami i porażkami. Niektórzy starzeli się szybciej niż powinni, niektórzy trzymali się resztek młodzieńczej pewności siebie, ale żaden z nich nie miał aureoli władzy, która zdawała się otaczać ich w czasach szkolnych. Natalia ostrożnie odsunęła szklankę, jej palce lekko drżały. Lena starała się wyglądać obojętnie, ale jej oczy zdradziły ją. Aleksy, niegdyś główny prowodyr towarzystwa, wpatrywał się ponuro w pustkę, jakby próbując zrozumieć, jak to się stało, że ona tu jest, a on czuje się jak obcy. Pauline pozwoliła sobie na lekki uśmiech. Nie było już sensu niczego udowadniać. Nie przyszła tu dla nich, ale dla siebie. By spojrzeć w przeszłość i uświadomić sobie, że nie ma już nad nią władzy. Uniosła kieliszek powoli, spokojnie, bez ostentacyjnego triumfu, bez chęci pokazania wyższości. To był tylko znak zakończenia. Za czas, który minął, za lekcję, za nią samą. Złoty płyn drżał w świetle żyrandoli, odbijając ciepło i cienie. Kelner podał talerz z wykwintnym daniem. Pauline odłamała kawałek, delektując się smakiem. Kiedyś jadała sama w szkolnej stołówce, teraz mogła sobie pozwolić na wybór gdzie, kiedy i z kim. Mały szczegół, ale stanowił istotę zmiany. Gdzieś w tle grał delikatny jazz, wypełniając pauzy miękkimi akordami. Przeniosła wzrok na swoje odbicie w ciemnym szkle okna. Spokojna, pewna siebie twarz, która nie obawiała się już cieni przeszłości. Ktoś nie mógł znieść ciszy, mamrocząc coś o dawnych czasach. Kilka osób podchwyciło temat, próbując przywrócić rozmowę na właściwe tory, ale ton był inny. Nie wesoły, nie beztroski, dorosły. Nie mogli już rozmawiać z nią tak, jak kiedyś. Miasto na zewnątrz nadal żyło, płatki śniegu spadały na chodniki, samochody zostawiały mokre smugi. Pauline dokończyła szampana, odstawiła kieliszek i wstała od stołu z łatwością, bez najmniejszego wysiłku. Wszyscy zamilkli. Przez kilka sekund patrzyli tylko na nią, jakby czekając na jakiś gest, jakieś słowo, ale ona nie dała im tego do zrozumienia. Zrobiła już wszystko, co musiała. Przyszła, spojrzała przeszłości w oczy i wyszła. Kelner podał jej płaszcz, a ona narzuciła go na ramiona.
W drzwiach restauracji Paulina odwróciła się tylko na chwilę, nie po to, by się pożegnać, ale by zapamiętać tę chwilę. Potem, z lekkim uśmiechem, wyszła w noc. Przeszłość była już za nią. Nie miała już nad nią żadnej władzy. Drodzy słuchacze, dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Subskrybujcie kanał, umieszczajcie polubienia i piszcie, jak podoba wam się ta historia. Kliknij dzwonek, aby nie przegapić nowych filmów i do zobaczenia wkrótce.